Modliłeś się, ale odpowiedź nie nadeszła. Zamknij oczy na chwilę. Chcę się za ciebie pomodlić. W księdze Daniela dziesięć dwanaście czytamy: Od pierwszego dnia, kiedy postanowiłeś zrozumieć i uniżyć się przed Bogiem, twoje słowa zostały wysłuchane. Ojcze, proszę, aby Twój duch objawił tej osobie, że jej modlitwa już została wysłuchana. Rozkaz w niebie już został wydany. Choć nie widzisz tego jeszcze, ogłaszam, że aniołowie są w ruchu. Przynoszą odpowiedź, zaopatrzenie i wybawienie. Niech ustąpi wszelki niepokój, a serce zazna pokoju. Zwycięstwo jest już w drodze. On wydaje rozkazy swoim aniołom, by strzegli Ciebie. Napisz w komentarzach: wierzę, że Bóg działa. Proszę, zasubskrybuj i podziel się tą wiadomością. Pomóż mi nieść Słowo Boże. Do zobaczenia w następnym filmie.